Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj Wam powiem o ustawieniach do fotografii makro w bardzo prosty i konkretny sposób oraz o tym, dlaczego fotografia makro jest najtańszym, e, wymaga najmniejszego, najmniejszej inwestycji, a daje najfajniejsze, najszybsze, spektakularne efekty w momencie, kiedy, kiedy zaczynamy tą dziedzinę fotografii e, praktykować. Ok, zacznę od tego, dlaczego fotografia makro jest najtańszą, e, najtańszą formą fotografii, ponieważ tak naprawdę nie ma znaczenia, jaki macie aparat. Oczywiście odezwą się głosy, że duża klatka i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę nie ma to znaczenia. Jakikolwiek aparat macie, ten aparat jest bardzo dobry do tego, żeby zacząć robić zdjęcia fotografii makro. <clears throat> Natomiast przechodzimy do obiektywów, czyli aparat jaki macie jest ok. Obiektywy. I teraz pamiętajcie, i to jest zasada tak naprawdę nienaruszalna, że zdjęcia fotografii makro robimy w ustawieniach funkcji manualnej. Nie robimy zdjęć, czyli aparat mamy ustawiony na funkcję manualną i oczywiście obiektyw do tego też, jeżeli macie obiektywy A F, czyli z autofokusem, wyłączacie autofokus i przechodzicie na obiektywie na ustawienia manualne, czyli na fokusowanie, na ostrzenie w sposób manualny. Dlaczego? Dlatego, że choćby nie wiem jak dobry, jak cichy, jak, jak sprawny, jak, jak bez, bezruchowy, że tak powiem, bezwstrząsowy silniczek w obiektywie typu autofokus, czy to będzie nano na przykład te, które ma Canon, czy to nawet te troszeczkę starsze modele z, z silnikiem S T M, nie ma znaczenia. Drgania silniczka w momencie, kiedy macie ustawiony, ustawiony y, obiektyw na autofokus, y, to wtedy drgania silniczka w momencie robienia fotografii makro, czyli tego bardzo dużego zbliżenia, niestety one zawsze będą, ten, ten autofokus automatyczny będzie po, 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 powodował lekkiego rodzaju drgania, dlatego zawsze ostrzymy i ustawiamy na e, obiektyw na, na ma-, manualny. Czyli teraz tak, jeżeli macie, nie macie w pełni manualnego obiektywu dedykowanego do fotografii makro, to korzystacie z tego, który macie i wtedy wyłączacie funkcję autofokusa. I teraz niekoniecznie musicie mieć obiektywy stricte opisane jako makro. Te obiektywy oczywiście są najlepsze do robienia fotografii makro i też są, jest, są różnego rodzaju opcje. Możecie mieć powiększenie dwa do jednego, czyli e, obraz uzyskany, zdjęcie zrobione danego obiektu, czy to będzie robaczek, czy to będzie kwiatek, czy to będzie pyłek, czy cokolwiek, co będziecie robili, będzie powiększone razy dwa.
I to są dosyć drogie już w tym momencie tego rodzaju obiektywy makro, w stosunku, które dają obraz dwa do jednego, ale są też tańsze obiektywy makro jeden do jednego i też są obiektywy jeden do dwóch, czyli będzie o, po, o połowę tylko będzie stosunek powiększenia będzie jeden do dwóch. E, I teraz pytanie, czy potrzebujecie stricte obiektywów makro? Nie. Możecie mieć obiektywy takie, jakie macie, natomiast tańszą formą może być na przykład dokupienie czegoś, co się nazywa tuby przedłużające. Nie wiem dokładnie, jak po polsku przetłumaczyć, po angielsku to jest extension tube, czyli takie pierścienie, które się nakłada pomiędzy aparatem a, a obiektywem. I te pierścienie z reguły są sprzedawane w zestawach po trzy. Możecie je mieć e, mm, w różnym, w różnych wielkościach, w zależności od tego, jakie powiększenie będziecie chcieli. dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć milimetrów, czyli, czyli e, takiego rodzaju, takiego rodzaju te tuby możecie sobie kupić, ok? Albo następne rozwiązanie to są takie filtry, soczewki powiększające. E, może to być plus jeden, plus cztery, plus dziesięć i to też jest rozwiązanie do tego, tańsze rozwiązanie niż na przykład wydanie pieniędzy na, jeżeli jeszcze nie wiecie, czy rzeczywiście fotografia makro jest tą <coughs> przepraszam, jest tym rodzajem fotografii, która Was będzie interesowała, więc może na początek warto albo kupić te, te extension tube, czyli te, te pierścienie przedłużające. Pamiętajcie oczywiście, żeby montaż tego pierścienia, jak będziecie kupowali, był zadedykowany do typu aparatu, który macie, lub te właśnie filtry powiększające i one też dadzą Wam em, bardzo duże, bardzo duże powiększenie i też dadzą Wam, Wam efekt makro. I teraz następna rzecz, jeśli chodzi o obiektywy i, e, ogniskową. Im dłuż, im większa ogniskowa, czy dłuższa ogniskowa, czyli powyżej pięćdziesięciu milimetrów, jeżeli to jest, e, pięćdziesiąt milimetrów, osiemdziesiąt pięć milimetrów, dziewięćdziesiąt milimetrów, sto, tym o tyle jest to, e, lepsze, w sensie, jeżeli chcecie robić, e, zdjęcia robaczkom, e, w-, e, pajączkom, biedronkom, pszczołom, to, e, pamiętajcie, że insekty są płochliwe, nazwijmy w ten sposób. I dlatego, e, jeżeli będziecie mieli dłuż, obiektyw z dłuższą ogniskową, będzie, nie będziecie musieli tak blisko, tak bardzo się zbliżyć do tego, do tego, e, robaczka, czy do tej biedronki, czy tego obiektu, ponieważ długa, długa, dłuższa ogniskowa da Wam możliwość jak gdyby większego dystansu, u-, utrzymania większego dystansu, a przy, jak gdyby skompresuje Wam i przyciągnie Wam, przyciągnie Wam obraz. Natomiast przy szerszych ogniskowych, czyli przy, przy, przy krótszych ogniskowych dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, mm, wtedy Niestety musicie się bardzo zbliżyć, ten dystans zmienić, żeby uzyskać, uzyskać no to, to powiększenie, to, to, które chcecie. Czyli pamiętajcie, że im dłuższa ogniskowa, tym da Wam bezpieczniejsze, czyli takie podejście do tego, do tego obiektu bez wystraszenia tego obiektu. Ok, to to by było, czekajcie, ja sobie zerknę na moje notatki. E, to jeśli chodzi o, o, o obiektywy, to to mamy, to mamy, to mamy to. I teraz, <clears throat> czyli tak, albo tuby, tuby przedłuż, przedłużające, albo soczewki powiększające. To są te, te dwie, te dwie rzeczy. I następna rzecz to jest światło. I teraz tak, dla tych, którzy potrafią i się nie boją i potrafią obsługiwać flash, czyli, czyli lampę błyskową, to tutaj nie będzie problemu, ale z mojego doświadczenia wiem, że korzystanie, raz, że kupienie dodatkowego sprzętu w postaci lampy błyskowej jest to kolejny wydatek. Dwa, e, nauka obsługiwania lampy błyskowej też może być pewnego rodzaju wyzwaniem. Więc co można zrobić i co należy zrobić? Mieć zewnętrzne światło, którym będziecie oświetlali obiekt, który chcecie sfotografować, czyli tego robaczka, czy ten kwiatek. I do tego może być <laughs> wszystko. Możecie nawet użyć swojego smartfona albo latarki, żeby, albo lampki, jeżeli jesteście w domu, do tego, żeby oświetlić ten obiekt. I wtedy, wtedy ten obiekt jest oświetlony i wtedy zupełnie inaczej takie, taki obiekt, takie zdjęcie wygląda zrobione z dodatkowym oświetleniem. A to dodatkowe oświetlenie jest również po to potrzebne, żebyście mogli zastosować, zaraz Wam podam, jakie konkretne ustawienia, ponieważ bez tego, do tego dodatkowego oświetlenia niestety utrzymanie tych ustawień nie będzie możliwe. Czyli to jest następna rzecz. I jeszcze coś, co jest też konieczne, a mianowicie dyfuzor. Dyfuzorem może być tak naprawdę nawet biała kartka papieru, tak? Chodzi o to, żeby to światło, które, którym będziecie oświetlać ten waszego, waszego robaczka, tego, albo tego pajączka, albo te, te, ten kwiatek, żeby to światło było przepuszczone przez dyfuzor, czyli przez białą kartkę papieru albo przez dedykowany, dedykowany, który można naprawdę za małe, za małe pieniążki kupić, takich małych rozmiarów dyfuzor. One możecie je później założyć na obiektyw, jeżeli będziecie mieli lampę, albo po prostu trzymać, trzymać w ręku i mieć, mieć to, mieć to oświetlenie w ten sposób zrobione, żeby światło nie było ostre, żeby źródło światła, czy to będzie smartfon, czy to będzie lampka, żeby nie było ostre, żeby nie, żeby było przepuszczone, przefiltrowane. Czyli to są te, te jak gdyby wyposażeniowe, wyposażeniowe rzeczy. A że <laughs> większość z nas, przynajmniej moje pokolenie, jest pokoleniem Adama Słodowego, więc myślę, że, że nie będzie trudno dać sobie radę na początek przynajmniej, że stworzyć taki, taki zestaw. Ok, teraz przejdziemy do ustawień. I pamiętajcie, e, mm, ponieważ <laughs> taką dygresję zrobię. E, Spotykam się z komentarzami na tym moim kanale, na przykład jak podałam zasadę, jak fotografować księżyc, jest to, jest to zasada jedenastki, która jest zasada, zasa-, znaną zasadą na całym świecie i wszyscy <laughs> fotografowie, którzy fotografują czy księżyc, czy, czy drogę mleczną, stosują tego, tą, tą konkretną zasadę. Natomiast ja, pojawiły się, pojawiły się komentarze, że to jest bzdura, że to w ogóle nie ma, tak się nie da, że to, że to nie działa i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę nie będę dyskutowała z takimi komentarzami, bo one są po prostu bez sensu. No, <laughs> tak jakby, nie wiem, no, tak jakby ktoś, kto... Bo te, te, te komentarze wynikają z tego, że ktoś najprawdopodobniej nigdy się nie spotkał z taką zasadą. Nigdy o takiej zasadzie fotografii, e, która jest de facto oparta na matematyce, fizyce i optyce, nie słyszał. Więc wtedy pojawiają się takie, czasami, nie, nie zawsze, ale czasami, że to jest, to jest głupie i to nie działa i ja, że ja jestem po prostu głupia. <laughs> Coś takiego mówię, więc takie rzeczy się też, też zdarzają. Wracam do tych ustawień tutaj, tutaj dla fotografii makro. Trzymajcie się tych ustawień i, i naprawdę nie ma co kombinować, bo te ustawienia dadzą Wam taki efekt, jaki powinien być. Zaczynamy od y, przysłony, czyli F. F ustawiajcie sobie pomiędzy albo osiem, albo jedenaście, pomiędzy tym zakresem. Nie ustawiajcie na, na F jeden, osiem, dwa, osiem czy tam e, trzy i pół. Nie, nie ustawiajcie, bo wtedy w fotografii makro nie chodzi o to, żeby, żeby punkt ostrości, czyli zakres ostrości był tylko w oczach na przykład takiej biedronki, albo w oczach, yy, albo w odłoku, w odwłoku yy, pszczółki, albo tylko na jednym pyłku, na jednym pyłku kwiatka. W fotografii makro chodzi o to, żeby cały obiekt, który fotografujecie, żeby był ostry. I to, czyli ta, ta część w kadrze, a ten obiekt w kadrze będzie, ponieważ jest to fotografia makro, będzie wypełniał cały kadr. Dlatego F musi być dużą cyfrą, czyli F osiem lub F jedenaście. I tego się trzymajcie, ok? To mamy pierwszą zasadę. Druga zasada, jeśli chodzi o I S O, oczywiście I S O jak najniższe, czyli jak najniższa cyfra, w zależności od aparatu, jakie macie, albo I S O sto, albo I S O dwieście.
I następna zas-, następne ustawienie, czyli, e, czas otwarcia migawki na jedną dwieście pięćdziesiątą. Powtórzę, F osiem, osiem do, do, do jedenastu w tym zakresie, I S O sto dwieście, w zależności jak co macie na aparacie, i, e, szybkość otwarcia migawki jedna dwieście pięćdziesiąta. I teraz, ponieważ <clears throat> w zależności od światła, jakie będziecie używać, to, e, możecie sobie wtedy regulować, e, bo na przykład przy tym ustawieniu załóżmy, e, jedna dwieście pięćdziesiąta, e, może być, e, za ciemno. To z-, zmniejszcie, zwiększ-, czyli zmniejszcie cyfrę, zróbcie sobie na jedną, e, sto sześćdziesiątą na przykład. Światło padające na obiekt będzie Wam determinowało mm, jakość ekspozycji. I tutaj macie dwie ruchome rzeczy. Zostawcie F, nie ruszajcie, nie zmieniajcie F, natomiast możecie sobie operować, e, troszeczkę albo właśnie czasem otwarcia migawki, albo troszeczkę, em, I S O, czyli ze stu możecie przejść na dwieście. I to są te rzeczy, które, które, ale jeżeli będziecie mieli stałe, stałe światło, stałe światło, e, e, o stałej mocy, to wtedy nie ma co się martwić. I jeszcze jedna zasada, jeśli chodzi o fotografię makro, jeżeli będziecie robili w ogrodach, w parku, w krzakach, czyli przy słońcu zewnętrznym, e, zawsze, zawsze lepiej jest wejść w zacienione miejsce, to znaczy takie miejsce, gdzie na taką roślinkę nie pada bezpośrednio słońce, ponieważ ten naturalny, ten naturalnie zacieniony, nie mówię o cieniu, w którym jest ciemno, tylko mówię o takim miejscu, gdzie słońce nie pada bezpośrednio na, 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 tą, na, na, na obiekt, który będziecie fotografować, ponieważ będzie to za ostre światło. Zawsze znajdźcie sobie taki, taki może pod drzewem gdzieś, może gdzieś pod krzakiem, żeby mm, jakiś naturalny element w przyrodzie stanowił pewnego rodzaju właśnie ten dyfuzor, czyli tą, tą, tą firankę nazwijmy. Okej, to to mamy to. I teraz, e, mm, i teraz e, e, dlaczego, <laughs> tak jak powiedziałam, dlaczego jest najtańszą formą, formą, formą e, aha, wrócę jeszcze. Jeżeli macie możliwość, na przykład jeżeli będziecie robili w ogrodzie albo w domu e, i e, macie e, mm, e, statyw, to korzystajcie ze statywu i wtedy sobie ustawiacie na statywie aparat, dajcie sobie czas wyzwolenia migawki na dwie sekundy i wtedy będziecie pewni, że nie będzie drgnięcia. A jak nie będzie drgnięcia, nie będzie rozmazania tego, tego zdjęcia. Czyli statyw jak najbardziej, ale jeżeli nie macie statywu, to wtedy prosta zasada, bardzo ciasno trzymajcie ramię i łokieć przy sobie, żeby to, żeby ten aparat był bardzo mocno usztywniony, żeby to trzymanie było usztywnione. Nie mówię o tym, żeby w dwóch rękach trzymać, ponieważ ta druga ręka <laughs> będzie Wam służyła do tego, żeby trzymać albo dyfuzor, albo, albo e, oświetloną, albo dyfuzor z, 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 ze źródłem światła, czyli z latarką. Na przykład, jeżeli będziecie chcieli korzystać ze smartfona albo z latarki, jeżeli nie będziecie chcieli mm, lub nie będziecie mogli korzystać z jakiejś lampki, którą będziecie mogli wycelować, wyce-, wycelować czy umieścić i wycelować na, na, na obiekt. Możecie zrobić odwrotnie, możecie na statywie umieścić e, źródło światła zewnętrznego z tym dyfuzorkiem, jakoś to przymocować, a wtedy obie ręce mocno przy sobie, mocno e, łokcie przy sobie i wtedy one będą Wam trzymały ten aparat tak bardzo mocno, jak, jak, jak gdyby na statywie. Chodzi o to, żeby w jak najlepszy z możliwych sposobów wykluczyć drgania, drgania aparatu. Natomiast mówię, no najlepiej jest to zrobić na statywie, kupić sobie jakiś miniaturkowy statyw, albo no taki, żeby, żebyście mogli regulować wysokość, ustawić aparat na statywie, wypoziomować i e, e, dać wtedy czas, czas wyzwalania migawki na dwie sekundy i jesteście w stu procentach pewni, że nie będzie, nie będzie żadnego drgania. I to są te zasady, jeśli chodzi o fotografię makro. E, tak jak mówię, aparat nie ma znaczenia, tak na dobrą sprawę. Mm, obiektywy możecie nawet te stare, stare obiektywy typu vintage, e, przedwojenne, przedwojenne, powojenne, k-, z nich korzystać. E, nie muszą to być dedykowane m-, m-, e, obiektywy typu makro, możecie zastosować te pierścienie przedłużające lub, mm, filtry, które są soczewkami powiększającymi. Światło zewnętrzne może być smartfonem, dyfuzor może być kartką papieru, statyw będzie dobrą rzeczą. Jeżeli nie macie statywu, to może znajdźcie sobie coś, na czym będziecie mogli postawić ten aparat i on nie będzie drgał. E, samowyzwalacz na dwie sekundy. Nie trzeba nigdzie jeździć, <laughs> nie trzeba zwiedzać miast, nie trzeba krajobrazów widzieć. Możecie pójść do parku, możecie pójść do ogrodu, możecie sobie w domu stworzyć, kupić kwiatka zwykłego, na przykład, nie wiem, e, e, chryzantemę, czy, czy, czy jakiś inny, który ma fajną strukturę, fajną powierzchnię i ten kwiatek sobie, sobie w domu fotografować. Efekty naprawdę są fantastyczne, są widoczne od razu. E, zastosowanie tych wszystkich ustawień da Wam pewność, że te zdjęcia będą Wam wychodziły coraz, coraz lepsze. E, jeśli cho-, ktoś zapyta się, jakie, a jeśli dedykowane obiektywy, to jakie obiektywy, jakich firm? E, bardzo dobre obiektywy makro robi, e, siedem, e, siedem Artisan, czyli siedem Artisan. E, Samyang robi bardzo dobre też obiektywy. E, one są oczywiście w pełni, w pełni manualne, ale dedykowane do makro. Droga firma, ale już naprawdę bardzo dobra, to jest Laowa.
Luwa, jak gdyby po angielsku, ale ona już jest, już, już jest, już jest droga. Jeżeli macie dedykowane typu, na przykład jeżeli używacie Canona i macie kanonowy makroobiektyw, to jak najbardziej, albo Sony makro, albo Lumixa makro, to wtedy tak jak najbardziej, ale pamiętajcie, żeby przełączyć obiektyw na manualne ostrzenie, żebyście to wy ustawiali ostrzenie. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której prawie że zapomniałam, zapomniałam, a mianowicie z reguły wszystkie aparaty wyprodukowane w ostatnich dziesięciu latach, czy to lustrzanki, czy nie lustrzanki, mają funkcję, która się nazywa po angielsku focus peaking. Focus peaking, peaking, to jest taka funkcja, która po włączeniu na aparacie podświetla, też możecie sobie ustawić kolor, czy to będzie czerwony, czy to będzie niebieski, czy to żółty, podświetla e, obiekt, na który skierowany jest, jest fokus. I wtedy, ponieważ my jesteśmy na manualu, i wtedy możecie w bardzo sposób wyraźny widzieć, gdzie, czy złapaliście ostrość, czy nie. E, bardzo pomocna rzecz, żeby jeżeli w waszych aparatach jest ta funkcja, czyli focus peaking, nie wiem jak to się nazywa po polsku, może to być, o Jezu, do, do, do kolorozy, do, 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 y, wydzielenie mm, obrzeży danego, danego obiektu. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się nazywa po polsku. W każdym razie ustawcie aparaty na focus peaking i wtedy w momencie, kiedy będziecie ostrzyć, aparat będzie Wam pokazywał na wyświetlaczu, e, na przykład jeżeli będziecie mieć ustawione na czerwony kolor, będzie Wam pokazywał, czy złapaliście ostrość tam, gdzie chcecie. I wtedy możecie sobie, możecie sobie to, to regulować albo zbliżyć się do obiektywu, do obiektu, który fotografujecie, albo, albo troszeczkę, troszeczkę odsunąć. Możecie jak gdyby w ten sposób, zmieniając dystans do obiektu, regulować tą ostrość, czyli focus peaking jak najbardziej, ponieważ oko jest nasze, to co widzimy, patrzymy na ekran, na aparacie, może być e, złudne, może być mylące. Ten focus peaking jest fantastycznym narzędziem. Dla tych, którzy mają Canony, a nie mają tej funkcji, to prosiłabym, żebyście sobie zerknęli, bo na przykład Magic, magic latern można za, zainstalować na, na czyli te, to zewnętrzne oprogramowanie, które się o, o, instaluje nie w aparacie, ale na karcie i aparat sobie z karty pobiera, z tej karty, na której z S D pobiera sobie ustawienia i można w ten sposób, w ten sposób doposażyć Canona w focus peaking, jeżeli fabrycznie, jeżeli to są te starsze modele lub na przykład niektóre modele M, żeby, żeby ten focus peaking działał.
Uff, to by było na tyle. <laughs> To by było na tyle. Dziękuję, dziękuję, dziękuję ślicznie, serdecznie. Zapraszam Was do tego, żebyście, namawiam Was do tego, żebyście praktykowali, praktykowali, ćwiczyli fotografię makro, bo ona jest spektakularna i tak naprawdę jest najmniej, wymaga, najmniej kosztowna, wymaga najmniej nakładów finansowych. Dziękuję serdecznie za czas spędzony ze mną. Zapraszam na następne razy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję.